Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Bez Racji o Relacji. Tu Patryk Wiktor.
I Patrycja Frania.
Dzisiaj pogadamy sobie o relacji e, z rozwojem.
Mhm.
Hmm. To jest dobry temat, bo ciągle e, um, obija się gdzieś tam na oczy i o uszy. Szkolenie takie czy owakie. Czy jesteśmy rodzicami, czy, czy pracujemy w oświacie, czy, czy gdzieś zawodowo e, w jakimś biznesie. Teraz szkolenie z A I. Ten, nie wiem, pęd, nie chcę tego ciągle nazywać pędem. Wszystko jest, wszystko jest w pędzie, zawsze było w pędzie, zawsze, zawsze gdzieś tam staraliśmy się to dostosować do otoczenia. Um, i, i za tym, żeby być e, lepszym, bo nie wiem, aha właśnie, bo mam wrażenie, że ciągle słyszę w, w reklamach tego typu e, szkoleń, jeżeli tego nie zrobisz, to zostaniesz w tyle. Jeżeli tego nie zrobisz, to świat cię wyprzedzi. Jeżeli tego nie zrobisz, to konkurencja no, wyprzedzi czy wygra.
Mhm. Czyli że takim głównym argumentem za pędem do rozwoju, wracamy do korzeni, wydaje się, że jest lęk.
No. No.
Że coś, wzbudzanie, tak.
Bo wzbudzają u nas, tak, wzbudzanie u nas lęku, że zostaniemy odłączeni od grupy.
Że coś przegapimy, że zostaniemy w tyle, że nie będziemy wystarczająco dobrzy, że nie nadążymy.
Tak. A za tym co pójdzie? Nasze finanse, nasza przyszłość, bezpieczeństwo, status.
Poczucie własnej wartości, myślenie o sobie, ale też bezpieczeństwo naszych dzieci, w takim znaczeniu bezpieczeństwo finansowe, jakoś ekonomiczne, społeczne.
Też. Mhm.
No to nie tylko jest o nas, tylko sobie tak myślę, że to wzbudzanie lęku jest też od razu o, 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 osob- o naszych bliskich.
A na koniec chodzi o ciebie i jak bardzo niedopasowaną osobą jesteś. Nie, jak, jak mocno jeszcze musisz nad sobą pracować, jak jesteś nieadekwatna. Po, po, po jakieś przymiotniki jeszcze.
No, dobra.
<laughs>
Um, niepasująca, nieadekwatna, za mało, niewystarczająca.
Niewystarczająca.
Tak, tak, tak.
Jesteś niewystarczającą osobą.
To jest po jednej stronie, a po drugiej stronie są, jest cały przemysł. Przemysł, różne firmy, bo to nie jest jeden przemysł, to są różne mniejsze, większe firmy, które na tym naszym rozwoju mam wrażenie, że tak naprawdę zarabiają i rozwijają się Biznesowo na tej perspektywie sprzedawania nam, że trzeba się rozwijać.
No, na tym naszym lęku bazują.
No.
Lęk jest bardzo um, intratnym uczuciem dla innych.
Mhm. Hmm.
<laughs>
A równocześnie jak nie podążać za tym rozwojem? Zobacz, jak wszyscy dookoła nas idą w tym kierunku. Jak ten, ta perspektywa jakoś taka, powiedziałabym, wyobrażenie, że tam gdzieś na końcu znajduje się jakaś nagroda, jak się będziesz wystarczająco rozwijać, to jak sobie pozwolić na to, żeby nie, nie dołączyć do tej grupy, żeby nie dołączyć do tego, do tego pędu.
Zastanawiam się nad, um, um, nad tym pytaniem, czy bym je w taki sposób zadał. Wydaje mi się, że świat nie pozwala na to, by nie dołączyć. Jeżeli nie dołączysz, to trafisz do innej grupy społecznej i faktycznie mogą się zdarzyć te rzeczy, którymi nas straszą.
Mhm.
One nie są odrealnione. Faktycznie możesz w cudzysłowie przegrać z konkurencją, a możesz później mieć trudności w znalezieniu pracy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Tak może być. Biorąc pod uwagę, że jesteś w tym tunelu, w którym jest reszta świata. To znaczy musisz podążać za tymi trendami. Koniec, bo nie ma innej ścieżki. Ludzie znajdują inne ścieżki. Znajdują ścieżki, żeby się odłączyć od tego i dalej w jakiś sposób e, żyć tak, jak chcą, ale poza, poza tym gridem, nie? Um, natomiast ja bym zadał pytanie, czy e, mo- może jak nie robić tego, nie podążać, ale jak zachować tą wewnętrzną akceptację, że ja nie muszę, ale chcę na przykład. I wiedzieć, gdzie jest jakaś granica, że, że jakby nie będzie mnie definiować każda kolejna zmiana w świecie, bo ich jest zbyt dużo i to się zbyt szybko zmienia i trendy potrafią sobie tak lawirować i się zmieniać tak samo. Dzisiaj jest A I, za chwilę będzie coś innego. Um, jeżeli ktoś nie był na początku tego trendu, albo jeszcze zanim on się powstał trendem, już był, miał, miał jedną nogę w drzwiach, było mu łatwiej, no to będzie gdzieś tam z tyłu tego ogonka, co nie?
Mhm.
I to już, czy to jest źle w ogóle? Jakby mo- można tak lecieć, ale mm, trochę się zaplątałem w tej swojej wypowiedzi. Chodzi mi o to, że Z jednej strony świat trochę nie pozwala albo utrudnia odłączenie się od tego, a z drugiej strony ja bym powiedział, że e, czy nie odłączając się albo jakoś akceptując, że tak to działa, możemy też zaakceptować, e, że jesteśmy wystarczający i że jest to pewnego rodzaju decyzja z konsekwencjami, jak każda inna. To, że będziemy podążać tym trendem, też ma swoje konsekwencje. Może mieć konsekwencje w postaci wypalenia, w postaci ograniczonego czasu z rodziną, w ogóle robienia czegoś, czego się nie lubi, tylko dlatego, że ma się nadzieję na łatwiejsze życie dzięki, nie wiem, pieniądzom, zyskom i tak dalej. No dużo rzeczy. Zgubiłem cię? Ja siebie zgubiłem.
Nie, nie, to, to mnie nie zgubiłeś.
<laughs>
Mi się, nie, mi się coraz bardziej otwiera klapka dotycząca z jednej strony akceptacji tego, czy umiem i czy mogę zaakceptować siebie w takim wydaniu, w jakim jestem w danym momencie. No bo jeżeli tak, to czy ten rozwój jest mi do czegoś potrzebny?
Mhm.
I to jest jedna klapka, która mi się otwiera, a druga klapka, która mi się otwiera po tym, co powiedziałeś, tak to trochę zrozumiałam, że rozwój może w którymś momencie wpaść w taką pułapkę rozwoju dla samego rozwoju
Mhm.
i takiego bezmyślnego biegnięcia, podążania, tylko żeby właściwie rozwijać się, rozwijać, rozwijać. Ja z jakimś smutkiem pomyślałam, jak, jak Ciebie słuchałam, to pomyślałam sobie, że ta perspektywa tego biegu, ciągle coś nowego, ciągle rozwój, co, ciągle bardziej, mocniej, więcej, ona jakoś bardzo dla mnie gubi perspektywę doświadczenia tu i teraz.
Mi się to strasznie kojarzy ze sprzedażą, gdzie w sprzedaży masz e, nie, zamknięcie miesiąca i następny miesiąc startujesz od zera.
Że o mhm.
Tam nigdy nie ma e, poczucia takiego, takiego katarzis, uczucia, tak, że faktycznie okej, osiąg- o, zro- zrobiłem coś i widzę, mm, bo to robienie czegoś jest tam rozłożone na wiele miesięcy, zamykanie deali jest e, rozłożone na wiele miesięcy i jak jeden zamkniesz, to co się dzieje z twoim pipelinem?
Mhm.
Jest o jeden deal mniej w nim. Potrzeba nowego. Tam nigdy, to jest, to jest właśnie taki jakby dla mnie fajna analogia pędu za rozwojem, bo tam jest pęd za klientem i, i tam nie ma końca.
Aha.
Wow, aha.
Koniec, koniec jest dopiero kiedy albo <laughs> się wypalisz, albo kiedy firmę zlikwidują. Bo póki firma działa i funkcjonuje, ona musi sprzedawać. Żeby sprzedawać, musisz mieć ciągle nowych klientów bądź yy, cyklicznych, co nie? To też wymaga jakiejś pracy. Cykliczni klienci też w pewnym, po, po iluś tam latach odpadają i na ich miejsce ktoś musi nowy wejść. Ale prawda jest taka, że jak jeden deal ci wypada z pipeline, to jakiś deal musi go zastąpić. A, a K P I nie zostają przeważnie na jednym miejscu. One co jakiś czas są podnoszone i tak dalej. I tak się zastanawiam, czy są jacyś sprzedawcy, którzy um, po latach w handlu dalej chcą być handlowcem, a nie wskoczyć w rolę menadżera, gdzie zarządzają, gdzie ich K P I są troszeczkę od czegoś innego uzależnione, gdzie nie muszą, chociaż wciąż oni, oni odpowiadają za tą sprzedaż, za to, żeby to było ciągle więcej, ciągle więcej, bo tak jest ten świat poustawiany, nieustanny wzrost w skończonym świecie, o skończonych zasobach, ale z tym mi się rozwój skojarzył. Taki właśnie, o którym ty mówiłaś.
No. Dobra, to dla mnie y, kojarzył się w takim razie z jakimś rodzajem nienasycenia, takiego, że, że ciągle więcej, że, że, że jest jakiś rodzaj nienasycenia takiego, że nigdy nie jest wystarczająco.
No tak. To teraz okej. U mnie nasyceniem się trochę inaczej skojarzyło.
No tak, to, to tak, okej, dobra, to, to w ten sposób, a równocześnie jak opowiadałeś o tej perspektywie sprzedaży, to moje myśli poleciały w totalnie inną część świata.
Hm.
Bo pomyślałam, że to, o czym mówisz, jest takie mocno osadzone w tej perspektywie świata zachodniego. Trochę zastanowiłam się, jak to jest gdzie indziej, jak to jest w innych, w innych obszarach, na, na, na innych kontynentach, czasem w innej rzeczywistości. Tak, dla mnie ta sprzedaż jest taką mocną bańką, nie chcę powiedzieć zachodnioeuropejską, ale też amerykańską, kanadyjską, być może w jakiś sposób świata azjatyckiego też, ale przecież są takie miejsca ciągle jeszcze na ziemi, gdzie chyba nie ma takiego pędu do tego rozwoju, gdzie ludzie bardziej zastanawiają się nad tym, jak zdobyć jedzenie, gdzie spać, jak zapewnić kawałek suchego dachu nad głową sobie czy swoim dzieciakom.
Aha.
I tu sobie pomyślałam z taką ciekawością, bo ja nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, jestem osadzona w, te, w tej kulturze, w tym świecie. Ale wiesz, pomyślałam, jak, jak tam ten rozwój e, wygląda i czy w ogóle co oznacza i czy jest jakiś imperatyw rozwoju.
Co oznacza, nie?
Przymus.
O, co?
Nie, nie, nie wiem.
Dwie rzeczy mi się uruchomiły. Jak wygląda rozwój w świecie duchowym?
Mhm.
Czy tam jest taki, czy też jest pęd do jakiejś świętości tam?
Mhm.
Ale inna rzecz mi się też uruchomiła bardziej do tego, co mówiłaś. Mm. Ale to mi się łączy znowu z, z jakimś komfortem życia i spokojem. Pamiętam dokument, gdzie mm, kręcony był w, w Nigerii na mm, z, po, polach naftowych należących do, do Shella. Czy też w jakiś sposób tam, nie wiem, czy oni je kupują, czy leasingują tę ziemię, nie, nie mam pojęcia. W każdym razie um, Shell ma swoją mocną obecność w Nigerii i kojarzy mi się, um, przypominam taki obraz um, jednej Nigeryjki, która mieszkała, nazwałem to w slumsach, e, która e, by przeżyć i zarobić, łowiła ryby i te ryby były całe w ropie. I ona musiała je później myć, oczyszczać z tej ropy i sprzedawać. To były no, nieduże pieniądze, grosze. Jej się marzył e, lepszy świat, zachodni świat. Ona chciała mieć fajne sukienki, dom, e, normalne pieniądze. Jej się marzyła Ameryka. E, I później sobie pomyślałem, bo był taki kontrast, gdzie jacyś najemnicy przyjechali do wioski, w dosyć brutalny sposób ją po prostu wyczyścili i tam Shell postawił swoje operacje, żeby, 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 żeby um, wydobywać ropę naftową. Część z tych ludzi uciekła do lasu, przeżyła, no ale mając ten kontrast, gdzie ten świat zachodni wjeżdża z buta albo z karabina e, i siłą i przemocą bierze swoje, um, i później tych ludzi, którzy żyją tam i chcą mieć tak jak w świecie zachodnim, dla mnie to, to było tak kontrastujące i trudne. No i skojarzyło mi się to właśnie z tymi perspektywami e, rozwoju świata zachodniego czy, czy Afryki, gdzie z, z jednej strony możesz mieć e, totalnie inne otoczenie, a, ale mimo wszystko tak zdominowany jesteś um, tym, tym obrazem świata zachodniego, że i tak kopiujesz, co nie?
Mhm. A z takim smutkiem pomyślałam, jak bardzo ten świat zachodni a, potrafił i dalej umie nawrócać taką perspektywę tego, że to to jest to dobre, to to jest to pożądane, to to jest to najbardziej, to to jest ta najbardziej właściwa jakość życia.
Jakoś tak... Prze, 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 trochę nie, no, no, tak.
Odbiegliśmy od tematu, ale... No, znaczy powiedzmy, że to jest inny jeszcze, jeszcze inny temat, ale fakt, um, faktycznie, faktycznie zastanawiam się, czy ten, ten... Ja nie pamiętam akurat, e, czy rozwój, znaczy rozwój był troszeczkę inaczej rozumiany, jak ja byłem dzieckiem. Nie było tylu, nie było dostępu do takiej ilości informacji, nie było tak, takich, e, takiej łatwości w śledzeniu tego, co, co gdzie indziej.
No.
Um, jakoś to wszystko było bliżej takiego, tej komórki, tej rodziny, um, społeczeństwa, takich są, sąsiadów. To, to było takie jakby troszeczkę inne.
Mhm.
Tam rozwój wtedy zupełnie coś innego oznaczał.
Ach,
Był, był czymś radosnym, czymś hobbystycznym, czymś, co wzbogacało i nie było czymś, co jakby tak naprawdę ekscytowało i nie było odniesienia, że o, dzięki temu to ja teraz będę to ja teraz będę mógł zrobić to, tamto i owamto i, i wyprzedzić kogoś, siebie.
no, że jakoś a, ta perspektywa taka, że, że, że różnie można rozumieć rozwój, jeżeli popatrzymy na to z perspektywy indywidualistycznej, jednostkowej, a inaczej takiej grupowej, wspólnotowej.
No. Mhm.
Ja mówię, ta jednostkowa, tak sobie wyobraziłam, wiesz, taką, nie wiem, kulkę, od której odbiegają różne nitki w różne strony.
Aha.
A, i że jak jednostkowo, no to to jest, że każda ta osoba biegnie w swoim kierunku, takim, ja jestem jedna w, w swoim indywidualnym wyścigu.
Aha.
Trochę, żeby powyprzedzać innych, być dalej albo bliżej kogoś, ale jakoś tak robię to indywidualnie.
Mhm.
W takim osamotnieniu w pewien sposób, bo jeżeli kogoś zaproszę do tego rozwoju, to ten ktoś może stać się dla mnie konkurencją, to ten ktoś może mi zagrażać.
Mhm.
A sobie wyobrażam, że ten rozwój rozumiany jako rozwój taki w grupie jest takim rozwojem, gdzie my nie boimy się między sobą, że ktoś kogoś, dam cudzysłów, wygryzie, ktoś kogoś prześcignie, ktoś będzie mieć lepsze wyniki jako jednostka, tylko jako grupa staramy się wspierać siebie w tej grupie przeciwko innej grupie. <laughs>
Co to zmienia?
Chyba nic.
Na koniec um, Pozostaje pytanie, e, dlaczego?
Dlaczego? Dlaczego?
No, dlaczego ten rozwój? Jakbyśmy się zapytali siebie, dlaczego ja idę na ten kurs, dlaczego ja chcę teraz się nauczyć em, negocjacji, dlaczego chcę wziąć kurs z obsługi jakiegoś narzędzia, a dlaczego chcę nauczyć się oddychać, dlaczego chcę poznać sekrety milionerów, albo e, dlaczego idę w minimalizm, dlaczego coś tam.
Hmm. Mhm.
To jest forma rozwoju, która jest podyktowana e, jakimś, e, naszą jakąś potrzebą.
Mhm.
Ta potrzeba pewnie wynika z tego, że jest mi niewygodnie tu, gdzie mam, gdzie jestem teraz. Chciałbym czegoś innego albo więcej. Minimalizm z jednej strony określa, że czegoś mniej, ale z drugiej strony może czegoś więcej.
Mhm.
Um, ale dlaczego? Dla, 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 hałas przeszkadza nam tylko wtedy, kiedy uznajemy, że nam przeszkadza, że my chcemy być gdzieś indziej, w tym, w tym, w innym miejscu albo w innym czasie.
Mhm. A.
Jeżeli byśmy nie chcieli. Zobacz, zauważ, jeżeli wyjdziesz na, na dwór, jest, jest, jest zimno, jest mróz i zaczynasz się klepać z zimna. Chcesz być gdzie indziej. Chcesz być gdzieś, gdzie jest ciepło. Albo jest paskudna pogoda, mokniesz, to trzeba <laughs> wyjść z psem, czy trzeba coś załatwić, cokolwiek. I a, wol, wo, wolałabym być gdzie indziej teraz. Wolisz być gdzie indziej tylko dlatego, że nie akceptujesz miejsca, w którym teraz jesteś.
Mhm.
Gdy odpuścisz to, w momencie, kiedy jest ci tak niewygodnie, czy nie wiem, jest jakiś duży hałas, a chcesz być tam, gdzie jest cicho, bo przestymulowuje cię to.
Mhm.
Um, gdy spróbujesz jakby w danym momencie zaakceptować, no jestem tu, gdzie jestem, jest tak, jak jest. Nie muszę być gdzie indziej, gdzieś indziej. Hmm. Czy te bodźce nadal będą na ciebie tak mocno działać, gdy twój mózg nie ucieka do miejsca, gdzie jest ci wygodnie? To myślę, że jest tak samo z rozwojem.
Mhm. Paradoksalnie pomyślałam, że uczenie się, dobra, niech będzie, uczenie się akceptacji tego, że jestem w tym miejscu, w którym jestem, że na ten moment mam tak, jak mam, też jest jakimś kierunkiem rozwoju.
Tylko takiego bardziej ku sobie, niż jakoś w pogoni za czymś. To też jest jakiś rodzaj zmiany. Jeżeli rozwój rozumiemy jako zmianę, to jeżeli nie akceptuję i uczę się akceptacji, to jest to też dla mnie o rozwijaniu siebie. Tylko nie w takim wymiarze szkoleniowym, nie w takim wymiarze biegnięcia gdzieś dalej, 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 a bardziej takiego a, doświadczania i zgody na to, że w danym momencie mam tak, jak mam.
To jest fajne spojrzenie na rozwój. A jeszcze fajniejsze, jeżeli, jeżeli ten rozwój nie jest celem w samym sobie. To znaczy, no muszę coś zmienić, bo mam ten konflikt w sobie, że tutaj mi jest niewygodnie, więc w tym momencie e, muszę się nauczyć akceptować siebie.
Mhm. Hmm.
To też powoduje konflikt, bo w tym momencie robisz akceptację, stawiasz przy, przeciwko braku akceptacji i mówisz, to teraz ja wybieram tą ścieżkę i koniec. No to jak to ma nie być konfliktu, skoro w tym momencie jesteś w braku akceptacji i masz przejść do akceptacji, no.
Mhm. Jak zapytałeś, dlaczego idę w ten rozwój, dlaczego idziemy w ten rozwój jako ludzie, jako jednostki. A jakoś mocno skojarzyło mi się to z takim poczuciem niewystarczającości a, i y, tym, że rozwój, pomyślałam, że może być jakimś pomysłem na zaspokojenie tej niewystarczającości. Nie wiem, czy jest inny, ale skojarzyło mi się, że rozwój może być potraktowany jako narzędzie, jako jedno z różnych narzędzi. Zastanawiam się, jaka może być alternatywa albo jakie mogą być inne narzędzia, żeby uporać się z tym poczuciem bycia niewystarczającym, niewystarczającą. Nie wiem, natomiast to mi się jakoś tak o, otworzyło bardzo.
Mhm. No.
Bo gdybym się czuła pełna, gdybym się czuła wystarczająca, to nie wiem, czy potrzebowałabym się rozwijać dalej, gdybym miała jakieś poczucie takiej pełni. Nie mam pojęcia.
Czyli gdybyś przestała się porównywać i do siebie, i do innych i
Mhm.
odcięła się od porównań, które słyszysz i widzisz.
No. Nie wiem.
Jeżeli jest niewystarczająco, to znaczy, że jest jakiś odnośnik.
Tak. Tak.
Jestem poniżej, powyżej? Na tym samym poziomie.
Aha. Aha.
A gdy jego nie ma,
Mhm.
to nie zdefiniujesz niewystarczającości. Nie zdefiniujesz rozwoju.
Mhm.
On znika. Porównaniem może być, o ja będę, ja będę się, ja się do nikogo nie porównuję, tylko do siebie, ja tylko ze sobą się ścigam. Jakim cudem to ma być lepsze niż ściganie się z kimś innym?
Mhm.
Jakby dobra, zmieniłeś punkt odniesienia, ale dalej jesteś w tym samym wyścigu. Hm.
Mhm.
Masz być lepszy o jeden procent niż wczoraj. Zmierz mi ten jeden procent po pierwsze, a po drugie po co?
A.
Masz być lepszy niż jeden procent.
Mhm.
O jeden, przepraszam, o jeden procent. Po co?
Mhm. No właśnie, bo to jest drugie pytanie. Czasem, a, czasem się jakoś spieramy momentami, czy pytanie o to dlaczego i pytanie po co jest pytaniem o to samo, czy jest o coś innego i
Myśmy się spierali, że co, co, jest, co leży u podstaw, czy po co, czy dlaczego. Ja uznałem, że z, z, po co wynika z dlaczego.
jak, jak, jakoś, jakoś tak było, ale no właśnie, odpowiadając na pytanie, po co mi ten rozwój?
Mhm. Mhm.
A co, co tam na końcu ten rozwój ma mi, ma mi dać? A...
No coś ma ci dać. To znaczy, że teraz jest coś nie tak.
Mhm. I że wtedy jakoś na pewno będzie.
Ale to... No. Wiesz, to może wystarczy zacząć od samej świadomości, że to tak może działać, bo też nie mówię, że to tak działa, ale tak to widzę.
Mhm.
Um, bo je, je, jedną rzecz jest, jedną rzeczą jest bycie świadomym, a inną rzeczą jest, no to teraz jaka jest właściwa odpowiedź? No nie po to tu siedzimy. Nie, nie ma właściwej odpowiedzi. Jest raczej pewna świadomość, która może pozwolić inaczej patrzeć na rzeczy.
I znowu jest dużo pytań i znowu jest dużo wątków, które się przy tym temacie otwierają.
Hmm.
A fajnie, że nie ma odpowiedzi. Natomiast mam nadzieję, że niewygodnie.
Niewygodnie. Może być niewygodnie, jak nie ma odpowiedzi.
<laughs> Może być niewygodnie.
Nie jesteśmy przyzwyczajeni do braku odpowiedzi.
Mhm. Mm. Relacja z odpowiedziami, z pytaniami i odpowiedziami. Może kiedyś.
Może kiedyś.
<laughs> Może kiedyś.
Dzięki, Patrycja. Dzięki za słuchanie i oglądanie. Do następnego odcinka.
Dzięki, do zobaczenia.
Cześć.